27 listopad 25. No, zobaczmy, co tu jest za czas. Godzina. Zobaczmy tu, czemu to tu kurwa nie świeci. Ja pierdolę, coś tu jest nie tak. Podświetlenie jakieś. Podświetlenie, coś tu jest, coś tu... Czemu tu nic nie działa? Coś tu powinno być. No nie wiem, nic tu nie działa. No nie wiem, nie widzę nawet stanu. Kurwa licznika, nic nie widzę. No wysiada wszystko. Czekajcie, ja tu coś widzę. Coś tu widzę. Pojedziemy na stawek. W kierunku zachodzącego słońca. Gdzieś miałem jakąś latarkę, wziąłem, tak? Mam. O, 15, a niech to szlak, 15:48. Pokazał się czas. O, mamy go. No, 567,1 na tym takim chwilowym liczniku. I 17 710. Co to kurwa jest? 18? A 171 018 kilometrów, tak? To będzie to chyba. 5,67. Haha, i tu na dole 8. 11, 7, haha, 17, 7. Jezu, kurwa, same znaczone liczby. 15:49 się zrobiło, no dobra. Jedźmy. Miałem dzisiaj odpierdolić numer, ale kurwa mi nic nie wyszło. Wszystko się zjebało. Wszystko się zjebało. O, widzisz, słońce już zaszło. No miałem jechać. Kurwa, miałem ci... Bo obiecałem wam, że w niedzielę się, kurwa, zanurzę w tym moim... Znaczy, no... Polecę na moją rzekę. Bo to jest, nie wiem czy wiecie, ale to jest wierna rzeka. Ona tam cały czas leży. Spokojna i czeka, i czeka. <laughs> Tak samo jak ta moja przyszła żona. <laughs> Dzisiaj obejrzałem, jak tam pokazała, jak <laughs> leży tam w swojej siedzibie i tak... Ja pierdzielę, kobieto, jak ty mnie rajcujesz. No, ty nawet nie wiesz. Pamiętacie film Dzika Orchidea? <laughs> Po co tu światło? I tak nic nie widać. I tak nic nie widać. Oła! Ho, ho, cholera. No tak, tu wertepy. Oj, zaryłem podwoziem chyba, no ładnie. Dajmy jakiś nadmuch.
No super, super jest, fajna jest, no fajna. Nie mogę już się doczekać, kiedy w końcu dojdzie do tego finału. <laughs> A miałem dzisiaj pokazać wam, jak skaczę do swojego kanału. No właśnie. Znaczy do mojej, na moją tą rzekę, <laughs> która wierna i ona tam czeka, ona tam spokojnie stoi, założyliście, ona nie płynie, ona stoi. Ona stoi i czeka, czeka na zbig człowieka. No właśnie, na faceta z jajami. Byle komu dupy nie da, no. <laughs> Wierna rzeka. <laughs> Zaraz zobaczycie. <laughs> Fajny wymyśliłem taki kurde cyrk. Ale to nic, zrobimy jutro. A bo zacząłem się bawić tam. Chciałem zrobić wejście z wielkim hukiem. Ale nie wyszło. Coś zjebałem, no właśnie. Przegiąłem pałę. <laughs> Coś zjebałem, czyli przegiąłem pałę. Power, przegiąłem pałę. O właśnie, power, bo to był power. Chciałem pokazać moc. Moc, moc, która jest ze mną. Ale przegiąłem pałę i się wszystko przepaliło. Spaliło na pan FC, można powiedzieć. O, tu miałem właśnie. Dobra, wyłączmy to jeździdło. Czy życie mi zbrzydło? Nie, absolutnie nie. Czy jestem na dnie? <laughs> Nie, no. Jutro będę szedł tu po dnie tej mojej rzeki. No, byłem dzisiaj w Biedrze, wiecie, pojechałem, bo <laughs> potrzebne mi były pewne gadżety, no i jeszcze do żarcia coś niestety. No muszę, no kiedyś przejdę na własne utrzymanie, no kurwa przejdę, tylko nie wszystko od razu, no nie od razu Kraków zbudowano, no czy to jest, jak miałem ile tych lat, 28 czy 9, byłem taki rozgorączkowany, chciałem pojąć, znaczy, co to jest istnienie, świat, no wszystko, chciałem wiedzieć, o co to kurwa chodzi w tym cyrku, nie? Zwanym istnieniem. No i wtedy właśnie doznałem nagle takiego olśnienia, w ułamku sekundy wszystko, ach, to o to chodzi, no i co? No i we łbie mi się, nie wiem, czy ja usłyszałem bezgłośnie, czy, no nie pamiętam, dość, że ewolucja, zapamiętałem to po tylu latach, nie? Bo to mówię, no to już minęło, kurwa, ile to minęło? 45 lat, gdzie, o kurwa. No tak, ale numer, 45 lat, patrzcie, no to piękna, piękna liczba. Czyli plus daje 9, nie? 4 razy 5 daje, co daje? 20.
Rok 20, nie? No właśnie. Wiek XX się skończył. Mamy XXI, no właśnie, to wszystko tak się symbolicznie ładnie odznacza. Chodzi o to, że no nie wiem, usłyszałem ewolucja, czyli nie od razu Kraków zbudowano. Żeby coś tu w tym naszym istnieniu, czyli trójwymiarze tak zwanym, no dodając czas to czterowymiar, to krok po kroku. No nie da się od razu wszystkiego, nie? No sami wiemy, że patrząc na rozwój wiedzy, techniki, no wszystkiego, zrozumienia świata, rozwój świadomości, rozwój duchowy, no co tam chcecie, to wszystko tak krok po kroku, krok po kroku, rok po roku, nie? I coraz wyżej, wyżej i wyżej. Tylko o co mi chodzi? Że co mnie wkurwia właśnie? Co mnie wkurwia właśnie? Że wy się poruszacie tempem takiego żółwia, nie? To nawet gdzieś ktoś powiedział, znaczy ci tak zwani ufole, duchy, czy tam bogowie, no jak chcecie, że ludzkość sama ogranicza swój rozwój. No właśnie, że sami ograniczacie swój rozwój. Ograniczamy, znaczy ograniczacie, bo ja to nie, no ja jestem właśnie, ja za szybko biegnę, wiecie, to jest ten problem, że wybiegam przed orkiestrę, jak to się mówi, no właśnie. I wy za mną, no po prostu nie rozumiecie, o czym ja mówię, w ogóle o co mi chodzi, dokąd ja biegnę. Ale ja was po prostu chcę pociągnąć za sobą. Mówię, patrzcie, tu idziemy w pieriod. A o co chodzi? No ja pierdzielę, no, bo wszyscy chcą do raju, nie? No, a jednocześnie z dnia na dzień, z roku na rok coraz bardziej zapadacie się w piekle. No bo świat, cokolwiek by nie mówić, coraz bardziej przypomina piekło, nie? No i diabły się tylko cieszą, nie? No wiecie, już muszę mówić, kurwa, money, money, money blue. Właśnie puścili dzisiaj w Trójce piosenkę. O, money, money, 71 rok chyba, no właśnie. A ja wam mówię, że to nie o to chodzi. Pieniądz jest przekleństwem tego świata. Właśnie to, że świat wygląda jak wygląda, to jest właśnie pokłosie gonitwy za szmalem. No. Ja już to trąbię, mówię od lat i mówię, kto jest tego głównym winowajcą. Wy, jak V, wino. No właśnie byłem w Biedrze i kupiłem coś takiego. Rituals 36, tu coś pisze. No <laughs> proszę, kurwa, wszystko jasne. 3 szóstki albo 18.
Ritualis, nie ritualis, tylko ritualis. Nie wiem, o co chodzi. To jest jakiś, kurwa, patrzcie, wychlałem już połowę. No wali w łeb jak, kurwa, nie wiem co, chyba zacznę to kupować. Spodobało mi się, wiecie, taniocha. Ile ja dałem? 15 za butelkę. No fajne, takie słodkie. No jakiś spirytus, kurwa, zmieszany z czymś tam. Ale wali w łeb od razu. No to chodzi, no po co się pije właśnie piwo, jakieś wódkę, spiryt? No żeby waliło w łeb, no dało w czachę, jak to się mówi. No o, gdzieś <laughs> to 0,0. No właśnie o to chodzi, o to chodzi. Czekajcie, wezmę jakiś tu sprzęt, wziąłem jakąś taką. Jutro wam pokażę. Miałem dzisiaj to zrobić, ale mówię, nie wyszło, nie wyszło. Przegiąłem. Przeszacowałem i zjebałem. O, oj, łysy, jest kurwa łysy. Oj, czekajcie. <laughs> Widzicie go tam, kurwa, skurwysyna? Jest, tak? Widać go czy nie? Bo ja tu nie widzę nawet. Chyba go widać. Połówka praktycznie, albo jutro będzie. Połówka. <laughs> Nie no, to jest chyba... Nie no, połówka, to jest pół litra dokładnie. O. <laughs> Czekajcie, tu się siadnie, takie... Patrzcie, znalazłem takie, kurwa... Oczywiście <laughs> na złomie. Ja wszystko, kurwa, znajduję na złomie, widzicie. Czekajcie, jak to się tu rozkłada jakoś. Taki to jest taki, wiecie, wędkarski. O, i tu się jakoś to zapina. Czekajcie, niech to tutaj zrobię. No, lewą ręką to mi nie bardzo idzie. Nie jestem mańkutem, lewusem. <laughs> Ani prawusem, ja jestem środkowusem. <laughs> No, wiecie, świt to jest coś między nocą a dniem, nie? No dawaj, kurwa, zapnij się, ty kurwo jebana. Sorry, że tak klnę, ale to jesteśmy sami, możemy sobie gadać, kurwa. W końcu gadam do siebie, nie? No patrzcie, no czekajcie, tu muszę pchnąć, tu muszę, o, spiąć. Jest, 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 udało się. Delikatnie, teraz przewróćmy. Zobaczmy, czy to się trzyma. Trzyma. Jak to chyba tak się siada. No. Jest lód? Jest. No właśnie, miałem wam tu pokazać. No jutro, jutro. Miał być dzisiaj, ale wyszło futro.
Kurwa, wziąłem kaloszki. O ja pierdolę. O ja! Prawie żebym mógł wejść na niego. Ja pierdzielę. No wiecie co, jestem w szoku. <laughs> A tu wymyśliłem. O, siadam. Trzyma się, trzyma się. Buja się na boki <laughs> jakoś. Ale można siedzieć, no widzicie. Dobra, pociągnę z gwinta. <laughs> Kurwa, się kleją łapy mi dziś. To jest jakieś klejące, no bo to słodkie. Ale wali w łeb. Podoba mi się to, wiecie? <laughs> No właśnie, lód, lód. No właśnie. Czyli to jest, widzicie, no wierna rzeka. Ona tu czeka, ona tu czeka. Ta wierna rzeka na mnie czeka, żebym wszedł w nią. No właśnie, i wejdę. Miałem to dzisiaj wejść w nią, ale wejdę jutro. No, zobaczę te futro. <laughs> Widzicie, tu trzcina wystaje, no. Ale nie ma nasion, to same plewy, plewy, no właśnie, plewy, no. A chodzi o to, żeby co, no. No mówimy, że to już koniec, koniec, kochani, koniec, więc na końcu to ma być odsiewanie ziarna od plew. O, czekajcie, bo ja mam pszenicę właśnie zmieszaną z plewami. A to jutro pokażemy, jak to się rozdziela. A to dobre, patrzcie, kurwa, nawet teraz dopiero na to wpadłem. Czyli widzicie, parę dni mrozu, a dzisiaj dopierdzieli chyba trochę też. No może jutro się da wejść nawet na ten lód, będę musiał wyrąbać przerębel. No bo muszę w końcu dokonać pierwszego wejścia w moją wierną rzekę, ale ją <coughs> wydmajstruję. <laughs> Oj, Aldona, Aldona, kiedy ty się w końcu przekonasz, no. Do mnie przekonasz. <laughs> Jezu, jak ona mnie rajcuje, ta kobieta, no ona nie wie. Wie. Ja pierdzielę, aż mam drgawki. Nie, nie cieknie mi jeszcze z nogawki. <laughs> Aj, kurwa, wy nic nie wiecie, co się dzieje na tym świecie. No i...
Oj kurde. No kurwa, wychleję chyba całą. Ale będę najebany, nie wiem, czy do domu dojadę. Nie, no dojadę. Kiedyś, wiecie, jak byłem młody, to od rana do nocy <laughs> chlałem jak świnia. No bo rano było jakieś tam urodziny, czy chrzciny, czy coś. Jakiś robol w lesie też tam stawiał wino, chlaliśmy jak głupki. Później w południe coś tam było, jeszcze powtórka i wieczorem spirytus, bimber. I już miałem dosyć, nie? A nie, to było, czekajcie, to była tak zwana inwentaryzacja, no i gdzieś musiałem być, motorem pojechałem, nie, jeszcze tam spirytus, to, no wiadomo, wszystko tam, żeby grało, no to się tam podpisywało w ciemno, że wszystko gra, nie? No i później no do domu gdzieś tu mieszkałem na stacji, jeszcze byłem nieżonaty. Miałem WS-kę czy WFM-kę, WS-kę, tak, WS-kę. No i gdzieś po 100 metrach był zakręt taki 90 stopni. Wyjebałem się od razu. <laughs> Ale dojechałem do domu. Kilkanaście kilometrów jakoś kurwa w końcu. <laughs> Czyli widzicie, totalne upojenie, a jednak jest poprawne jeżdżenie. <laughs> A co się teraz porobiło? No, 0,2 przekroczycie, czyli <laughs> praktycznie nic, to nie ma żadnego, nawet jesteście bardziej bystrzy wtedy, no bo bardziej tacy ożywieni, nie? To te głupie, zjebane gliny was ten haltują, <laughs> zabierają prawko i takie tam, a jak trochę więcej, to i samochód, no. Rozumiecie, że szajba jest coraz większa, no. W ogóle to, co te tak zwane władze wasze odpierdalają, jest coraz głupsze, no. Z dnia na dzień coraz głupsze i głupsze i głupsze. Śruba coraz większa, większa i większa. Niedługo, kurwa, nie będzie można oddychać, no. <laughs> Bo każą wam płacić, kurwa, za oddychanie. No wiecie, podatek to nie mogą przyjebać, od czego im się tam we łbie, kurwa, zrodzi. <laughs> Jak stwierdzą, że za mało kasy, to co by tu jeszcze im dojebać? No dobra, to za oddychanie powietrzem. <laughs> A nie wiem, czy zauważyliście, że <clears throat> ja, jak to mówią, chuj na to kładę i sobie sam sobie jadę, nie? Ja zawsze robiłem to, co chciałem, byłem wolny, nie? Wszyscy marzą być wolnym, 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 ale tak naprawdę jesteście jak stado bydła, takie No, w zagrodzie i stąd dotąd, tak i tak i koniec, no. Leżycie po prostu na wznak, no. Oni was jebią jak chcą, no. Dlatego mówię, kurwa, pogonić to w pizdu, kurwa, chuj z tą demokracją. No, sami widzicie, PO i PiS, no jutro pokażę, jak to się robi. Że to jest po prostu, no żenada, żenada, to się nie nadaje, to jest w ogóle jakiś pic na wodę i fotomontaż, no. Ktoś w chuja was robi, śmieje się wam, pluje wam w twarz, a wy jak te debile chodzicie i dajecie się wozić za nos, no. Dlatego już dawno doszedłem do wniosku, że król, jeden człowiek, mądry, kurwa, rozgarnięty, inteligentny, odważny, no bystry, no kurwa, no, kapitan Polska, no, Superman, no kurwa, co jeszcze chcecie? No i takiemu dać władzę, nie, ty decyduj, rządź, kurwa, no. I w trymiga będzie co? <laughs> Będzie raj na ziemi, no proste jak ten. No. No ja wystawiam siebie, no. Jak macie lepszego, to proszę bardzo. Jak znajdziecie lepszego, to ja od razu powiem, okej, dobra, dziękuję, postoję, nie? No, ale nie wybierajcie mi takich debili jak Wałęsa, Kwaśniewski, czy tam innych Duduś. <laughs> Sorry, że tak się śmieję, ale ten kretyn to mnie rozśmieszy. <laughs> Ja zawsze jak na niego patrzyłem, to kurwa nie mogłem powstrzymać śmiechu. No. Bo to był taki <laughs> śmieszek plastuś, no. <laughs> Kurwa nie mogę, no nie mogę. No dlaczego wy wybieracie takich debili bez przerwy, no?